Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj ten film, który nagrywam, to nie jest mój przekaz. To nie jest przekaz innego channelera. To zebrane przeze mnie i moim zdaniem bardzo mądre cytaty, gdzie nic dodać, nic ująć. Cytaty Artura Schopenhauera i Buddy. Tu sama mądrość. Nie wiem, co mogę powiedzieć. Chyba nic. Więc słuchajcie tą mądrość i stosujcie ją w swoim życiu. To nawet będzie cytat Buddy. Nawet nie wiedziałam, że to cytat Buddy, mówiąc, wiedza bez zastosowania to jest martwa wiedza. I wiele rzeczy, które tu ujęte i usłyszycie, nie znałam tych cytatów. Po prostu stosowałam w swoim życiu i również dawałam te cytaty nie jeden w jeden, jak tu będzie powiedziane, tylko jakby interpretowane przeze mnie na swoich warsztatach. Dlaczego tak jest? Dlatego, że to jest wiedza uniwersalna. Ona jest w środku każdego człowieka, a zwłaszcza tego, kto ma starą, starą duszę, ma wiele, wiele żyć i nie tylko na planecie Ziemia. Także odkrywajcie to w sobie. A ja zaczynam. Artur Schopenhauer. Na świecie do wyboru tylko samotność albo pospolitość. Wolnym bowiem jest człowiek tylko wtedy, gdy jest samotny. Doprawdy nie ma tak absurdalnego poglądu, którego ludzie by nie przyjęli jako własny, o ile tylko potrafi im się wmówić, że pogląd ten został przyjęty przez ogół. Mali ludzie czerpią olbrzymią radość z błędów i gaf popełnionych przez ludzi wielkich.
Skłonność do towarzystwa pozostaje u każdego człowieka mniej więcej w stosunku odwrotnie proporcjonalnym do jego wartości intelektualnej i stwierdzenie: on jest bardzo nietowarzyski, oznacza niemal ten człowiek posiada wybitne cechy. Cudowne. Samotność jest przeznaczeniem wszystkich wybitnych duchów. Od czasu do czasu boleję nad nią. Zawsze jednak ją wybiorę jako mniejsze zło. Ja wiem, dlaczego mi te cytaty odpowiadają. Myślę, że kto mnie zna, też wie. Dlatego, że kocham, uwielbiam samotność. Dlatego te cytaty mnie tak odpowiadają i ja widzę w nich tak wielką, olbrzymią mądrość. Dalej cytaty. Pełno na ziemi ludzi, co nie zasługują, by do nich mówić. Albowiem im więcej ktoś ma sam siebie, tym mniej potrzebuje od świata i tym mniej znaczą dla niego inni ludzie. Kto zatem zawczasu przyjaźnił się z samotnością, ba, pokochał ją, ten odkrył złotą żyłę. Ale nie każdy bynajmniej to potrafi. Nasze życie można też ująć jako niepotrzebny epizod zakłócający błogi spokój nicości. No, nicość. O czym będzie mowa na satsangu? Całkiem sobą każdy może być tylko dopóty, dopóki jest sam. Kto zatem nie lubi samotności, ten nie kocha też wolności. Nie pojmuję, dlaczego miałby odczuwać respekt dla kłamstwa i obłudy z powodu ograniczoności kogoś drugiego. Prawdę czczę wszędzie i zawsze, lecz z tego właśnie powodu nie szanuję tego, co jej się sprzeciwia. Im bardziej poznaję ludzi, tym bardziej kocham zwierzęta. Wiadomo, w życiu nie chodzi o odnalezienie siebie. W życiu chodzi o wykreowanie siebie. Ludzie niezdolni do wielkich zbrodni nie podejrzewają o nie innych. Teraz, gdy już nauczyliśmy się latać w powietrzu jak ptaki, pływać pod wodą jak ryby, brakuje nam tylko jednego – nauczyć się żyć na ziemi jak ludzie. No i co to można dodać? No nic, sama prawda. A teraz cytaty Buddy, cytaty pełne głębokiego znaczenia. Nie akceptuj żadnej negatywności. Dopóki tego nie zaakceptujesz, należy do tego, kto to przyniósł.
Jeśli masz problem, spróbuj go rozwiązać. Nie możesz tego rozwiązać, więc nie rób z tego problemu. Jeszcze jest mądry cytat od Dalaj Lamy. Parę razy powtarzałam to na kanale. Jeżeli jest problem i idzie go rozwiązać, to po co martwić się? Jeżeli jest problem i nie idzie go rozwiązać, to jaki sens martwić się? Słuchajcie i stosujcie, moi drodzy, to. Jedna z najbardziej przydatnych umiejętności życiowych jest umiejętność szybkiego zapominania o wszystkim, co złe. Nie rozpamiętuj problemów, nie żyj urazami, nie poddawaj się irytacji, nie chowaj gniewu. Nie ma sensu gromadzić w swojej duszy wszelkiego rodzaju śmieci. Ja by do tego jeszcze dodała te wszystkie traumy dzieciństwa, to co latami przerabiacie. Słuchajcie, nie moją mądrość i wprowadzajcie w życie. Nie ma przywiązań, nie ma cierpienia. Tak jak mówiłam, do nikogo, do niczego nie jestem przywiązana. Wolna. Spokój pochodzi z wnętrza, nie szukaj go na zewnątrz. Nawet mądry człowiek stanie się głupi, jeżeli nie będzie się doskonalić. Od jednej świecy można zapalić tysiące świec, a jej żywotność nie ulegnie skróceniu. Szczęście nie maleje, gdy się nim dzielisz. Naucz się odpuszczać. To sekret szczęścia. Myślenie, że ktoś inny może sprawić, że będziesz szczęśliwy lub nieszczęśliwy, jest po prostu śmieszne. Bez względu na to, ile mądrych słów przeczytasz lub wypowiesz, jaki pożytek z nich będziesz mieć, jeżeli nie wprowadzisz ich w życie? Czyli wiedza bez zastosowania to jest martwa wiedza. To jest to ja ubrałam swoje słowa wiele lat temu. Wszechświat wie, jak będzie lepiej. Wcześniej czy później przedstawi nas właściwym osobom i oddzieli od niewłaściwych. Jeśli chcesz wiedzieć, co robiłeś w poprzednim życiu, spójrz na swój obecny stan. Jeśli chcesz poznać swoją przyszłość, spójrz na swoje dzisiejsze działania.
Każdego ranka rodzimy się na nowo, a to, co robimy dzisiaj, będzie miało największe znaczenie. Kochani, to są, jeszcze raz powtórzę, dla mnie bardzo mądre cytaty, ale je trzeba nie tylko usłyszeć, je trzeba zastosować w swoim życiu. Okazuje się, że ja to robiłam dużo wcześniej <laughs> i z tego się bardzo cieszę i Wam tego życzę. Z Wami była Irina.